Jesteśmy w miejscu szczególnym, przed poznańską katedrą. To tutaj w X wieku zaczęła się Polska. Miejsce szczególne wybrane na miejsce pięknej modlitwy. Z 26 na 27 lutego tu w pierwszej polskiej katedrze chcemy modlić się o Boże błogosławieństwo dla naszej ojczyzny, dla Polski. Chcemy prosić o pokój, o pokój na wschodzie, na naszych granicach, ale także o pokój w naszych sercach. Bardzo serdecznie zapraszam tych, którym pokój, błogosławieństwo Boże dla Polski jest miłe i leży na sercu. Bądźmy tu razem, razem z księdzem arcybiskupem Stanisławem Gądeckim, który o północy 26 lutego odprawi mszę świętą właśnie w tej intencji. Wydarzenie to swoim patronatem obejmuje Rada Ruchów i Stowarzyszeń Archidiecezji Poznańskiej, wszystkich członków ruchów i stowarzyszeń zrzeszonych w Radzie gorąco zapraszam. Do parafii dotrze piękny plakat. Możemy go przeczytać, kopiować, podawać dalej, umieszczać na naszych Facebookach, aby ta informacja dotarła do jak największej grupy osób. I o to wszystkich proszę. A szczególnie też proszę braci nadzwyczajnych szafarzy Komunii Świętej, niech nas, drodzy bracia, także na tej modlitwie nie zabraknie. Do zobaczenia zatem, szczęść Boże.